Tradycji stało się zadość. Tego roku święto bacowskie w Ludźmierskim Sanktuarium przypadło na Niedzielę Dobrego Pasterza. Razem z gronem naszych hodowców, baców i juhasów modlili się o szczęśliwy wypas przedstawiciele owczarskiej branży ze Słowacji. Niektórzy bacowie, zachęceni saharyjskim ciepłem i wzrostem trawy, rozpoczęli wypas wkrótce po Wielkanocy. Przezorniejsi jeszcze przytrzymali owce w zagrodach i teraz przeczekują powrót zimna. Ci mogli teraz uczestniczyć w święcie bacowskim, które ma swój uświęcony zwyczajem ceremoniał. Rozpoczął je paradny przemarsz z owczym statkiem, muzyką Podhalan i ustrojonymi fasiągami z dziedzińca Instytutu Dziedzictwa Niematerialnego Ludów Karpackich do sanktuaryjnej studzienki. Tam została poświęcona woda, którą bacowie kropią ruszające na halę stada. Przybrane kosówką stągwie niesione były przed ołtarz w uroczystej procesji z księżmi w góralskich ornatach, ze sztandarami Związku Podhalan. Wśród przybyłych na to religijno-regionalne wydarzenie był Andrzej Gąsienica-Makowski, pełnomocnik wojewody do spraw owczarstwa. Koncelebrze mszy świętej przewodniczył i homilię głosił ksiądz Aleksander Smarduch, rodem z Nowego Targu. Jego słowo przypomniało wiele ewangelicznych obrazów, które tworzą pasterski etos, zawierało refleksję o błogosławieństwie i wdzięczności, która powinna się przejawiać pięknym życiem zatroskanych o stada pasterzy.
Razem z nimi otwieramy się na Boże błogosławieństwo. Prosimy o to błogosławieństwo dla nich, dla ich rodzin, dla ich trudu oraz dla ich stad. Błogosławić, po łacinie benedicere, bene dicere, czyli dobrze mówić, dobrze życzyć. Co oznacza to dzisiejsze błogosławieństwo? Po pierwsze oznacza, że Jezus jest z wami. Nie idziecie do swojego trudu sami. On jest wierny obietnicy, którą zostawił. Ja jestem z wami przez wszystkie dni, aż do skończenia świata. Taka piękna modlitwa zwana puklerzem, czyli zbroją świętego Patryka. Chrystus ze mną, Chrystus przede mną, Chrystus za mną, Chrystus we mnie, Chrystus pode mną, Chrystus nade mną, Chrystus po mojej prawicy, Chrystus po mojej lewicy, Chrystus kiedy tworzę, Chrystus kiedy biegnę, Chrystus kiedy się kładę, Chrystus kiedy siadam, Chrystus gdy powstaję.
Moi kochani, czyli Chrystus zawsze we mnie, a ja w Nim. W Nim żyjemy, poruszamy się i jesteśmy. O tym zapewnia Chrystus dzisiaj was swoim błogosławieństwem. Po drugie, co oznacza to błogosławieństwo? Że Jezus potrzebuje waszego świadectwa. Nie na darmo właśnie do was się porównał jako dobry pasterz. To wielki zaszczyt, ale także i wielkie zobowiązanie. Mówi dziś do was, wy jesteście moimi świadkami. Jak ów ubogi szewc z Aleksandrii, którego święty Antoni pytał o tajemnicę świętości, mówił w pokorze: nie robię nic nadzwyczajnego. Moje życie jest zupełnie zwyczajne i szare. Jestem biednym szewcem.
Jako dary ołtarza bacowie złożyli jagnię, oscypki, bundz, bryndzę, redykołki, chleb i pętko kiełbasy. Po mszy świętej brali z koszy wodę święconą, szczapy z wielkosobotniego ogniska do rozpalenia zawaternika w bacówce oraz sanktuaryjne kalendarze, żeby przez cały letni sezon przypominały pracującym przy owcach o świątecznych dniach. Ci bacowie, którzy jeszcze nie rozpoczęli wypasu, jak zwykle ruszą z owcami w pienińskie Jaworki, gdzie ma szałasy dziesięciu baców z ośmioma tysiącami owiec, w tatrzańskie doliny, w rejon Gorlic i Piwnicznej. Wiele stad będzie się pasło na Spiszu, Orawie, w różnych miejscowościach Podhala i na przydomowych pastwiskach, pełniąc rolę naturalnych kosiarek. Mimo że tradycja ma się dobrze, jagnięcinę wchłania krajowy rynek, a popyt na owcze produkty nie słabnie, nierozwiązanym problemem jest brak juhasów.
Pomimo że Urząd Marszałkowski corocznie robi szkolenia juhasów, według moich szacunków to ponad sto osób już jest przeszkolony. Natomiast doszło do tego, że w tym roku pięciu baców nie pójdzie praktycznie bacować. Przez to, że nie mają juhasów do obsługi na bacówka. Co prawda idą ze swoimi owcami, ale nie będą doić. I stało się to, co przewidywałem parę lat, że hodowcy nie będą mieć dać gdzie owce. Do mnie codziennie dzwonią tutaj hodowcy, którzy mają sto do stu dwudziestu owiec i zostali na lodzie. W ostatniej chwili bacowie przez to, że juhasów nie ma, poodwoływali i powiedzieli, że nie wezmą owiec na bacówkę. Ja od początku byłem przeciwny temu, żeby robić te szkolenia juhasów, bo to są wyrzucane pieniądze w błoto. Lepiej było wspomóc w innej formie Tymi pieniędzmi hodowców, niżeli robić sztukę dla sztuki. No bo skoro przeszkolonych tyle ludzi jest, gdzie oni są?
Rozeznanie prowadzone przez związek około dwa lata temu wykazało, że z około setki osób, które po szkoleniu uzyskały certyfikat bacy lub juhasa, praktykują zaledwie trzy osoby. Z powodu tych niedoborów podaż owczych produktów wcale nie rysuje się w różowych barwach.
Ten fach pomału zanika i naprawdę będzie z roku na rok coraz gorzej. Może dojdziemy do tego, jak ja kiedyś bodajże dwadzieścia lat temu w ministerstwie powiedziałem, że oscypek się na salonach europejskich znajdzie, natomiast tego oscypka może nie być w przestrzeni tutaj bacowania.
Pogłowie owiec hodowanych teraz na Podhalu to około trzydzieści tysięcy. Na tym poziomie utrzymuje się ono od kilku lat. Kłopot z obsługą stad na halach może jednak spowodować, że tak zwane stada towarowe wraz z bacówkami znikną z naszego pejzażu.
Bo już zaczyna się w niektórych przypadkach takie hasło rzucane przez baców, że dasz sto złotych, to ci owce dam na wypas. Jeśli hodowca ma dotację w granicach stu złotych, wełna praktycznie to, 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 to nie warta nic, skóra praktycznie nie warta nic, to on ich nie będzie trzymał. Bo to sto złotych praktycznie będzie musiał dać bacy, żeby mu wziął na wypasy. No, z kolei bacom się też nie ma co dziwić, bo jeśli, jeśli nie będzie miał obsługi, to on te owce może wziąć, tylko nie będzie doił. A jak nie będzie doił, no to musi jakieś profity z tego mieć.
Na to, żeby opłacić wzięcie owiec na wypas, mogą sobie jeszcze pozwolić ci hodowcy, których stada są w programach zasobów genetycznych. Wtedy bowiem dotacja jest większa. Według prognoz związku wyraźny spadek pogłowia może się zaznaczyć już w jesieni.